Look out below! He exploded in the basket area. Oh, man! A spectacular defensive play comes right back down the other end. Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, you don't like that! You don't like NBA basketball!
Skrót minionej nocy na parkietach NBA w przerwie na żądanie zaczynamy od wizyty w Bostonie, gdzie prowadzący w serii Celtics w drugim meczu półfinałów konferencji wschodniej podejmowali Philadelphia 76ers. W pierwszym starciu różnica dzieląca oba zespoły wynosiła zaledwie jeden punkt i tym razem także oglądaliśmy zacięte spotkanie, choć akurat początek meczu należał zdecydowanie do Celtics. Gospodarze po 2 minutach prowadzili 9-0 i to pozwoliło im ustawić sobie inauguracyjną kwartę, którą wygrali 25-21, a świetnie grał rozdający asystę za asystą Rajon Rondo, mający wtedy 6 ze swoich 13 kluczowych podań. Po przeciwnej stronie, czyli w szeregach Filadelfii, grę także trzymał rozgrywający i to właśnie Jrue Holidayowi goście zawdzięczają to, że w drugiej kwarcie odrobili straty i momentami potrafili wyjść nawet na prowadzenie. Playmaker Sixers miał do przerwy 13 ze swoich 18 punktów i 3 asysty, ale mimo wszystko to Celtics byli minimalnie lepsi, prowadząc 38-36. Po powrocie z szatni sytuacja na parkiecie zaczęła układać się po myśli gości, którzy w trzeciej odsłonie byli lepsi aż o 10 oczek, po tym jak od połowy kwarty przeprowadzili serię punktową 19-6, a najlepszym graczem Sixers był wtedy Andre Iguodala. Philadelphia prowadziła zatem przed startem czwartej kwarty 57-49 i teoretycznie wystarczyło tylko mądrze bronić zaliczki i doprowadzić korzystny wynik do końca. Teoria jednak szybko została wyparta przez determinację Celtics, bo gospodarze już na początku ostatniej ćwiartki doszli rywali na 2 oczka, by potem na 4,5 minuty przed końcem doprowadzić do remisu 65-65. Taki stan rzeczy utrzymywał się jeszcze przez parę chwil, aż do momentu, kiedy obejrzeliśmy krótki, aczkolwiek intensywny festiwal celnych trójek. Najpierw do kosza zza łuku trafił Avery Bradley z Celtics, potem na to zagranie odpowiedział Jrue Holiday z Filadelfii, by za moment, jak to się robi, pokazał także specjalista od rzutów trzypunktowych Ray Allen i po takiej małej wymianie ciosów to Celtics prowadzili 75-74 na półtorej minuty przed końcem. Na zmianę wyniku nie trzeba było jednak długo czekać, bo na 40 sekund przed końcową syreną punkty zdobył Evan Turner i to goście byli o jedno oczko do przodu, a za chwilę ten sam zawodnik dorzucił dwa osobiste i Sixers prowadzili 78-75. Na zegarze pozostawało wtedy jeszcze 12 sekund i Celtics spokojnie mogli doprowadzić do remisu, ale gospodarze nie zdążyli oddać nawet rzutu, bo wcześniej sędziowie wychwycili ofensywny faul Kevina Garnetta na Andre Iguodali. Ta sytuacja okazała się kluczowa dla końcowego wyniku, bo gospodarze nie byli już w stanie odwrócić losów spotkania i ostatecznie przegrali mecz numer 2 81-82 i tym samym mamy w serii remis 1-1 i kolejne dwa starcia odbędą się w Filadelfii.
Didn't matter. The 76ers.
James Harden i Metta World Peace. To właśnie na tej dwójce skupiała się uwaga kibiców przy okazji pierwszego meczu półfinałów konferencji zachodniej pomiędzy Oklahoma City Thunder a Los Angeles Lakers. Wszystko przez sytuację z końcówki fazy zasadniczej, kiedy gracz Jeziorowców bezsensownym faulem mógł wyrządzić poważne krzywdy najlepszemu rezerwowemu NBA i choć ostatecznie Harden wyszedł z tej sytuacji nie najgorzej, to fani Thunder nie zapomnieli Peace'owi tego, co zrobił i od momentu powitania każdy jego kontakt z piłką kwitowany był w taki sam sposób.
St. John's, number 15, Metta World Peace. At center, 7 foot from St. Joseph High School, number 17, Andrew Bynum.
Zupełnie inaczej było oczywiście z Hardenem, który kiedy tylko pojawił się na parkiecie, dostał owację na stojąco, a jego wejście do gry zbiegło się ze zmianą przebiegu rywalizacji. Przez pierwsze 8 minut oglądaliśmy bowiem wyrównane spotkanie, w którym w barwach Lakers świetnie prezentował się Andrew Bynum, ale od wejścia Hardena dużo lepiej zaczęli grać Thunder.
We knew we would hear a quick reaction from Harden and World Peace, both players, and we did that.
Sam zainteresowany zdobył do końca pierwszej kwarty 4 punkty, a gospodarze prowadzili po inauguracyjnej ćwiartce 30-23.
Harden very quickly to lay in and the foul, made the three in the lane with that left hand, and so good at making decisions. And then out here, Russell Westbrook bolstering those.
W kolejnej odsłonie Thunder nie zamierzali zwalniać tempa i prowadzeni przez mającego do przerwy 17 oczek i 6 asyst Russella Westbrooka nadal byli do przodu, tym razem 59-44.
Thunder begin to take control of this game. Second quarter, more Harden. The steal and the flush. Great hands, great finish. Although 3D talking about Ibaka there, I thought he was selling like a vegetable.
W drugiej kwarcie poza Westbrookiem bardzo dobrze spisywali się także rezerwowi, którzy do przerwy zdobyli dla Thunder aż 22 punkty, czyli dokładnie o 20 więcej niż zmiennicy po stronie Lakers.
I'm not done, Larry. I got more for you. And in the next 10 minutes, you get 2 for 1. Yeah. Well, James Harden wasn't done either.
Po powrocie z szatni Thunder nie zamierzali marnować swojego kapitału i druga połowa była już tylko formalnością, do tego stopnia, że gospodarze w najlepszym momencie prowadzili nawet różnicą 35 punktów.
3D, look at that. Part of a 13-0 run spanning the end of the second and beginning of the third quarter. Kevin Durant there for Westbrook again. Watch this. That reminds me when Stevie Francis played, he used to run huge Between him and Mobley, they used to run the point guard off the top.
Koszykarze z Oklahomy wymusili na swoich rywalach 15 strat, a sami zaliczyli tylko 4, a oprócz tego warto wspomnieć o popisach Russella Westbrooka i Kevina Duranta, bo ten pierwszy zakończył mecz z dorobkiem 27 oczek, 9 kluczowych podań i 7 zebranych piłek, a Durant miał 25 punktów, 8 zbiórek i 4 asysty.
Really nice when you lob plays anymore. Really nice when you got a 6'10 guy like this sucking up on the wing for the three. Durant, 13 of his 25 points, a 20 player comes off the bench for the Lakers as we watch Powell and Andrew Bynum talk at length after the game on the bench.
Thunder Lakers 119-90.
But Ebanks cannot do that kind of stuff, Larry.
No teraz to wszystko, a jeszcze dziś późnym popołudniem zapraszam na przerwę na żądanie ekstra, a jutro albo w czwartek kolejne podsumowanie wydarzeń z parkietów NBA.
That is.